Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć parę rzeczy o strzelaniu z ręki silnej, dominującej, z ręki słabej, wspierającej, różnie nazywacie. Tak jak sami widzicie, ja nie kombinuję nic z pasem, nawet jeżeli mam wysoką gotowość broni albo niską, to pas mam cały czas tak samo. Nie ściągam go z szyi, bo to nie o to chodzi, bo teraz jakbym poszedł do pozycji klęczącej, to sami widzicie, że już wadzę lufą, więc ja w ogóle nie zmieniam. Jedyny moment, w którym będę zmieniał, to będzie wtedy, kiedy będę chciał strzelać z ręki silnej, dominującej na rękę słabo, tak? No bo teraz nie mam możliwości przekazania broni, bo się uduszę pasem. Co należy zrobić? Pokażę Wam dwie opcje, jeżeli chodzi o pas i pokażę Wam jedną opcję, jak ja sobie przekazuję broń. Jeżeli chodzi o przenoszenie broni z ręki dominującej na rękę wspierającą, to jest ich kilka. Ja pokażę Wam tylko jedną opcję, znam więcej. Pokażę Wam dwie opcje, jeżeli chodzi o rozwiązanie, co zrobić z pasem, żeby dalej nic nie kombinować. Jest jeszcze możliwość przełożenia pasa na tą stronę. Wiele ludzi tak robi i wykorzystuje ten element, że pas jest spięty w drugą stronę. Ja mam pas zamontowany tak. Ja wykorzystuję pas do przejścia, czyli teraz jeżeli mam i mam przejść bronią, bym się udusił, co robię? Ściągam pas, łapię tu za magazynek, zobaczcie, wyciągam broń do przodu, mam. Mogę oddychać, nie duszę się. Mam, to nie jest, zobaczcie, ile mam zapasu jeszcze paska, tak? Czyli jeżeli tu mam dobrze pasek dograny, że wszystko sobie robię, ok, to tak samo tutaj będzie. Mam, trzeba przejść. I tylko robię to, mogę dalej sobie pracować, tak, przechodzę. Tu idzie ręka, ta ręka idzie tu. Tak jak sami widzicie, mogę sobie pracować. Na bezpieczniku nic się nie dzieje. Tutaj mam luz, nic mnie nie dusi na razie, tak, nie mamy zbyt mocno tego paska. Jeżeli chcę z powrotem przejść, no to najpierw na magazynek, ta idzie na przedni, ta na tylny, przenoszę. I sobie hop, hop, wracam. Jestem. To jest jedna z możliwości. Druga możliwość to jest taka, że pracuję sobie na tym pasku, tak? Czyli już Wam pokazuję, jestem sobie, tak? Chcę przejść. Łapię sobie za pasek, hop, ociągam do tyłu. Nie muszę już przekładać. Dlaczego? Dlatego, że już mam tyle zrobionego miejsca. Sami widzicie, że sobie robię. Hop, odciągam i zobaczcie. Hop, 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 hop i mam. I też się nie duszę. Tak, po to ten pasek ma pracować. Dalej mogę sobie pracować, nic mnie nie dusi i tak dalej. Trzeba wrócić, wracam. Jestem tu dalej gotowy do strzelania, zamieniam ręce, ok, jestem gotowy. No i teraz trzeba będzie pasek po prostu sobie hop, zjechać z powrotem, mam, tak? Tak mniej więcej powinno to wyglądać. Teraz zobaczycie to na innej broni. Zobaczycie, jak pracuję, jak strzelam. I zaczynamy. Pada, tak.
Zmieniam, hop, hop, jak sami widzicie, ten strzał. Jak chcecie, pracujecie. Widzicie, na bezpieczniku. Niektórzy pracują, niektórzy nie. Ja pracuję, odbezpieczam tutaj, zabezpieczam, hop, hop, hop. Jestem tu. Z tej pozycji też mogę strzelać. W odpowiedzi na wasze pytania zrobiłem ten odcinek. Mniej więcej pokazałem, jak to wygląda, jak ja to robię na broni taktycznej i tam na karabinku PCC. Sami widzieliście, jak to wygląda. Zapraszam do oglądania i do subskrybowania mojego kanału.